Rodzice czasem pytają nas, czy to, że dziecko czegoś nie robi, jest powodem do niepokoju. Zapraszam wobec tego na szybki przegląd tego, co powinien umieć żłobkowicz i klubikowicz. Na początku dodam, że norma jest oczywiście szeroka i że to, że jakieś zachowanie waszego dziecka jeszcze się nie pojawia, to nie musi oznaczać niczego wielkiego i niepokojącego. Być może jest to właśnie bodziec do tego, żeby się zastanowić, jak możecie ten obszar wesprzeć i ewentualnie zastanowić się nad konsultacją z odpowiednim specjalistą. Około półroczne dziecko potrafi odwzajemnić prezentowaną przez dorosłego minę, czyli jakąś ekspresję radości, smutku, złości czy zdziwienia. Taki maluch reaguje też na swoje imię, co więcej zwraca się w kierunku źródła dźwięku. Jeszcze przed pierwszym rokiem życia pojawia się naśladowanie gestów i prostych słów, które mówią dorośli, czyli na przykład puk puk, papa, hej hej i tak dalej. Ulubioną zabawą w tym wieku bywa akuku, bo dziecko ma już świadomość tego, że dany przedmiot nie znika, tylko kiedy jest zakryty, można go odkryć i będzie z nami z powrotem. Około półtoraroczny maluch lubi takie aktywności związane z lustrem, no bo rozpoznaje już swoje odbicie. Uczy się też powtarzania takich czynności, które wykonują dorośli dookoła niego albo jakieś postacie z bajek. Dwulatek mówi już zwykle o sobie w pierwszej osobie, czyli nie Zuzia chce, tylko ja chcę. Ceni sobie sortowanie, dopasowywanie kolorem i kształtem, no i poznaje też różne zwierzęta, choć częściej nazywa je dźwiękiem, który wydają, aniżeli prawdziwą nazwą. Czy coś Cię zaskoczyło? A może jest taka umiejętność, którą Twoje dziecko zdobyło znacznie szybciej niż było to w planach? Daj nam znać w komentarzu.